Witaj, drogi kandydacie. Chciałbym w kilku słowach, choć to niełatwe, opowiedzieć Ci, dlaczego warto studiować na Wydziale Instrumentalnym Akademii Muzycznej im. Karola Lipińskiego we Wrocławiu. Studia na naszym wydziale to gwarancja pracy z charyzmatycznymi pedagogami, znakomitymi i inspirującymi artystami, ludźmi pełnymi pasji i zaangażowania. Kreatywna codzienność wydziału to kursy, warsztaty czy studenckie wymiany międzynarodowe, w których i Ty będziesz mógł brać udział. Z naszą pomocą zgłębisz nowy repertuar i spojrzysz szerzej na ten, który już znasz. Studia u nas to właśnie ten moment, w którym będziesz mógł rozpocząć bogatą działalność artystyczną. Będziemy Cię w tym wspierać i gorąco Ci kibicować. Już niedługo i Ty będziesz mógł wystąpić na tej estradzie. To brzmi dobrze.